Jak wjeżdżasz? Tu?
No. Tu tak krajoznawczo jest. O, tu Michał jedzie. Piotrek gdzieś już pojechał. Ania się fina. Ja zaczynam kręcić, może się uda.
Trzecim okiem?
Trzecim okiem. <laughs>
Czekaj, zrobię ci zdjęcie, jak kręcisz.
Nie, bo to film teraz, wiesz, ak akcja musi być, Ania.
Daj!
Uwaga. Tu jest zjazd tylko dla dobrych narciarzy. Polska grupa oczywiście przed nami. Piotrek się, się przygotowuje. Michał, ja jadę, bo ja film kręcę.
Chodź, Tomek!
Nie, jadę tędy, do Moeny. No do Moeny mieliśmy jechać.
No to chodź, chodź, Tomek!
Jadę. Nie jedziesz? Michał mnie namawiał na najbardziej ekstremalną czarną tutaj, ale się nie dałem. No nic. Trzeba jechać. I tu się zaczyna taka lekka czerwona. Trzeba wyminąć szkółkę. O.
Jesteśmy w połowie drogi. To jest połowa drogi. I teraz zjeżdżamy trasą czarną, która jest początkowo jeszcze czerwona, jest bardzo fajna i dalej dopiero staje się taką typową trasą czarną. Bardzo fajne. Śnieg tutaj jest? O, uciekł. O.
I ostatnia prosta. I jesteśmy w Moenie. Jesteśmy przy kolejce.